Także, kochani, dzięki wobec tego za sprawdzenie. O nie, Arlena, próbuję zakończyć odcinek. Możesz mi nie przeszkadzać? Holender. Siemandero, mordeczki, moje kanał, z tej strony Borsuk, a to jest kolejny odcinek z serii kamperem przez Arizonę na 7 Days to Die 1.1. Słuchajcie, pozbierałem sobie trochę drewna, porobiłem sobie trochę ramek. Mamy dosyć dużo tych ramek i przejdziemy się jeszcze do Jenny. W dzisiejszym odcinku już wam powiem, co będziemy robili. Tu nam się kończy wyrabiać wszystko. Tak, skasujemy to na razie i wyłączymy, bo ja jestem już, słuchajcie, przeczulony na tym punkcie, bo dwa odcinki temu zniknęły nam itemki, słuchajcie, stąd, więc wrzućmy sobie te rzeczy z powrotem tutaj. Pójdźmy na chwilę do Jenny, bo wiem już, jaką książkę potrzebuję, żeby robić batony. I w tym odcinku, słuchajcie, ciekawostka, jedziemy na odkrywanie szlaków i wiecie co? Patrzcie. Zobaczcie. To jest jeszcze inny handlarz, dlatego że... Zaraz zobaczymy. A nie, przepraszam, to nie jest inny handlarz. To nie jest inny handlarz, to jest ten sam handlarz. Dobra, no trudno. Jest jak jest, nie? Myślałem, że odkryjemy kolejnego handlarza, ale wiecie co? Tam mamy, słuchajcie, patrz. Bardzo fajnie. Tam mamy, wiecie, no większe miasto, księgarnia, może będzie jakaś coś. Także będziemy, słuchajcie, zmieniali już położenie z Jenny. No niestety Jenny i marakasy się skończą.
Well, hello for asking again.
No hello, hello, Jenny.
Yeah, still no.
Przykro mi bardzo, ale niestety będziemy musieli się pożegnać. Ona nie ma tej książki, to jest ta o robotyce książka. I zerkniemy, nie, nie masz batona, trzymaj się, cześć, thanks for the business, nie, no już się nie spotkamy tak raczej za szybko.
Thanks for the business. Working from dawn to dusk since, we don't have clocks.
I taki odcinek mamy dzisiaj troszeczkę organizacyjny. Teraz nie wiem, czy ja muszę te rzeczy zabrać stąd, raczej chyba tak. Aha, ty! Ja nie mogę zebrać teraz tych. Okej, blok prawa własności. Dobrze, kochani, wobec tego tak. Wyjeżdżamy kamperwanem. Musimy kawałek nim odjechać.
Teraz zobaczmy, czy możemy ten blok prawa własności tutaj gdzieś postawić. Tylko po to, żeby go potem zniszczyć, bo boję się, że jak go nie zniszczę, to będzie problem. Dobra, postawiłem go. Udało się. Po to tylko, żeby zebrać nasze kolektory rosy. Dobra. Bo nie wiem, czy możemy mieć, wiecie... Nie wiem, czy możemy mieć jakby tutaj ten blok plus nie wiem co. Usuń. Dobra, usunęliśmy. Usunęliśmy. No i co? No i słuchajcie, wyruszamy w podróż z powrotem do tradera Hugh. Nie, tradera Boba, przepraszam. Dobra, wygląda na to, że wszystko jest ok. Słuchajcie, jedziemy w podróż. Dobra. Wyjedziemy sobie tędy i zobaczymy, jak będzie, nie? Wracamy do Boba i tam gdzieś się zagnieździmy, zrobimy sobie znowuż taki przyczółek, tak jak tutaj. No i zobaczymy, co będzie dalej, nie? Zobaczymy, czy nam realnie starczy benzyny, żeby tam dojechać, ale raczej chyba tak. Więc powinno być dobrze. Wszystko żeśmy zabrali, wszystko żeśmy zabrali. Te kolektory najważniejsze, nie? No i dobrze, słuchajcie, jesteśmy na innym biomie, troszkę inne zadania, będą już zadania na poziomie trzecim. No, trzeba działać. Przez moment myślałem, że <laughs> był mały zombie, tak jak ze Strzelba Squad. Link w opisie. Najlepszy serwer na świecie. Ale nie, to mi się coś przewidziało. Dobrze, 24, słuchajcie, mamy benzyny. Ja jadę na przyspieszeniu, bo chciałem po prostu jak najszybciej się tam znaleźć. No i zobaczymy co i jak, nie? Inne zadania, inne bariery. Przede wszystkim może jakaś księgarnia. Zobaczymy zaraz u Boba, czy on przypadkiem nie ma batona na sprzedaż, bądź tych książek właśnie, które umożliwiają nam zrobienie własnego batona. I to będzie piękne. I później już, słuchajcie, będziemy na zimie się gnieździli po tych tutaj przeprawkach naszych, nie? Tak, troszkę tutaj pobędziemy właśnie na tym pustynnym biomie. Pozbieramy to, co możemy.
I będzie dobrze. Boba mamy blisko, także... No i mamy tutaj duże miasto przede wszystkim. Duże miasto, duże misje, nie? Więc zobaczymy, jak to wszystko nam się tutaj uda. Realnie myślę sobie, że też gdzieś na tutaj naprzeciwko jego bazy, gdzieś się tutaj zawieruszymy. Zobaczmy realnie, gdzie my możemy. Co tu pobudować. Tak, tu układ widzę jest bardzo podobny. Czyli tak, baza Nomad 15 na 7, czyli raz, dwa, 3, 4, 5, 6, raz, dwa, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6, 7. I teraz raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i powiedzmy 15, tak żebyśmy troszeczkę mieli więcej przestrzeni. Nawet fajnie się udało, bo ja z tej strony właśnie potrzebuję mieć wejście, nie, do bazy. Teraz tak, raz i dwa i tu zrobimy po prostu podwójne drzwi. Door, drewniane drzwi. Ty, a my możemy zrobić roleta 5 na 4. To może taką roletkę? Oho, przyjaciele. Poczekaj. Wrzućmy sobie trochę rzeczy do Nomada. Niekoniecznie wszystko, ale część rzeczy. Czy my chcemy się ich pozbyć? Nie no, wiecie, chyba chcemy. Ale uniki koleżka robi. Czujemy pragnienie. To tak zazwyczaj, słuchajcie, po weekendzie czujemy pragnienie wyjątkowo. Czujesz głód. <laughs> No tak. Zapomniałem, że od zabijania zombie robimy się głodni.
Ale twarda sztuka. Tak, to są te książki, Planeta Technologii, słuchajcie. A gdzie tu jeszcze jakieś zombie są? Dziwne. Tak, tak, tak. Hełm motocyklisty. Poczekaj, ten nam daje punkty doświadczenia, a ten odporność na ogłuszenie. No to słuchajcie, będziemy sobie zmieniać, nie? Poczytajmy. Bardzo, bardzo fajnie. No jeszcze tych książek tam brakuje, bo tam trzeba 20 chyba 6, żeby na pierwszym poziomie ten baton zrobić. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, wobec tego bierzemy się za kolejną pracę tutaj. Musimy te wszystkie bloki wywalić, ale tu jest strasznie jasno na tym biomie, wiecie? Potrzebujemy mieć zacienienie. Ja sobie tutaj pobuduję i pewnie to przyspieszę, to budowanie, wiecie? Na spokojnie. Tą bramę na razie zostawimy. Zostawimy to i zobaczymy, jak to będzie później, dobrze? A, tu jest jeszcze kolega, to poczekajcie, pozbądźmy się tego leszcza barowego. No i dobrze, kochani, takim sposobem właśnie rozstawiliśmy swój kemping. Teraz wszystko tutaj sobie wrzucam z powrotem i idziemy do handlarza. Wyrobimy sobie drzwi podwójne. I pomyślimy nad tą roletą, roleta na drzwi, tak? Weźmiemy sobie to, zrobimy śledź. <laughs> Śledź sobie to jak śledź. 5 bloków, nie? 5 bloków jesteśmy w stanie to chyba ogarnąć. Dobrze, teraz tak. Tu mamy w ten sposób. Pięknie. Słuchajcie, mamy kemping. Ja tylko się zastanawiam jeszcze nad jedną rzeczą.
Puste miejsce na przedmiot kosmetyczny. Aha, i tutaj nie mamy jeszcze amunicji. Pasowałoby, żebyśmy tą amunicję jakoś sobie pomyśleli i być może na kolejne razy już nie będziemy robili takiego garażu dla niego, tylko on będzie gdzieś obok, nie? Bo w tej chwili, wiecie, no jest jak jest. Czyli 5 na 5, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Czyli potencjalnie cały ten wylot będzie jakby jedną wielką roletą, nie? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało za chwilę, ale najpierw pójdziemy sobie do handlarza. Zobaczymy, co on ma. No myśmy u niego już byli, tak? Myśmy już się z nim witali i żeśmy tutaj przebumblowali wszystko u niego, dlatego że tak. <clears throat> A natomiast nie wiem, czy nie poresetowało mu się z powrotem. Na to wygląda, że tak, bo jestem przekonany, że myśmy tutaj u niego wszystko przeszukiwali. Może nie wszystko, ale tak pobieżnie. Tak, tu żeśmy przeszukiwali. Tak, na pewno wiemy, że on ma tutaj do otwierania bajery.
If you got the deuce, we got the wheels.
Patrz, ale benzynę? Tak jak byśmy nie zabrali od niego? Pozbierajmy tutaj na szybko jeszcze, dobra? Zanim z nim pogadamy, bo wygląda na to, że nie zbierałem tego. Bardzo dziwne. Wydawało mi się, że żeśmy tu na pewno zbierali, no ale... Okej, czyli stąd żeśmy zbierali. Tu jakiś stos śmieci. I proszę, trochę żeśmy dostali różnych rzeczy. On ma u góry, ale ja u góry jestem przekonany, że byłem u niego. Zróbmy wobec tego tak. Po pierwsze, czy on ma jakieś coś? Nie ma. Okej.
You've been busier than a cat on a hot tin roof.
No i dobra, bierzemy sobie, słuchajcie, rzeczy.
Good job.
Mamy antybiotyki, apteczka, no na razie bierzemy to. Masz jakąś robotę. Pozbądź się zombie na trójce. Okej.
I've got a little coin if you... Well, this'll put another notch on your gun.
Możemy to zrobić. Teraz zobaczmy, co on ma na sprzedaż.
Step right up and see what tickles your pistons.
No i proszę, tu się zaczyna. Sztucer, to tamto. On ma troszeczkę lepsze rzeczy. Aczkolwiek nie ma tego, co teoretycznie my byśmy tutaj potrzebowali, nie? Poszukiwacz skarbów.
Plus 10, plus 5 do etapu łupów. Kupimy takie coś, ok, bo to może być dobrą rzeczą. Koniecznie musimy zobaczyć, czy jesteśmy w stanie zrobić. Słuchajcie, no jak widzicie, bazę mamy zrobioną tutaj. Widzę, kilka bloków jest jeszcze nie zrobionych, więc wiecie, mam takie coś, że muszę to zrobić, bo się uduszę, nie? Więc zróbmy to. Tylko tak, najpierw dorzuć mi te rzeczy tutaj. To mi daj tu. Teraz tak, weź mi, koleżko, zdejmij tą modyfikację, załóż mi to tutaj. Weź to, człowieku, napraw. Załóż. Otwórz. I wymień. To sobie zatrzymamy. Rower sobie zaraz tutaj wyłożymy. Do rowerku musimy coś wrzucić. To na przykład niech będzie to. I teraz tak. Po pierwsze, musimy dokończyć tutaj te dwa bloki, bo ja nie popuszczę. Bo będę się czuć niekomfortowo, że coś jest niedokończone, wiecie? Dobrze, nie ma problemu. No i tak, słuchajcie, baza jest jakby i tak dalej. Druga sprawa. Kolce. Ok, zrób mi 15. Dobra, one się powyrabiają, to ja sobie później to zrobię. Tutaj napraw mi łuk i napraw mi to, i napraw mi mój, wiadomo. I teraz tak, zobaczmy, co jesteśmy realnie w stanie zrobić. Potrzebujemy tak, kute żelazo, części mechaniczne i sprężyny. Roleta. 5 na 4. Bo tu jest jeszcze 7 na 4, 3 na 4, 3 na 3 i 5 na 4, czyli ja rozumiem, że to jest 5 do góry i 4 szerokości, albo coś w tym stylu. Czekaj, raz. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, 5. No to ta 5 na 4 by nam pasowała najbardziej, nie? No wytwórz to, no zobaczymy, co to będzie, tak?
No zobaczmy, bo jeżeli wiecie, jesteśmy w stanie to tutaj zrobić, to teoretycznie ja bym był z tego bardzo szczęśliwy, nie? No i koniecznie po drewno musimy za chwilę tutaj gdzieś się udać. Mamy zapas juk, także będzie można sobie, nie wiem, czy te juki można jeść. Użyj. Chyba je można jeść tak po prostu just like that. Także w sumie zaoszczędzimy też na jedzeniu. Ja sobie będę biegać i podgryzać te juki. No i dobra, mamy roletę. Sprawdźmy. Ty. Roleta 5 na 4. Zobacz, co się dzieje, ty. Baza nareszcie. No proszę. Można zabezpieczyć campervana? Można. Wystarczyło zmienić gabaryty bazy, żeśmy zrobili ją 5 na 7 i od razu wszystko staje się lepsze, nie? Tylko, no wiadomo, tak jak widzicie, tutaj drzwi są nierówno, tak? Czyli potencjalnie musielibyśmy mieć też jakąś roletę albo coś innego, ale mi to nie przeszkadza, szczerze. Ja jestem z tym ok. Ja jestem z tym ok, moi drodzy. Idziemy teraz jeszcze tutaj zrobić jedną rzecz. No i jesteśmy troszeczkę zabezpieczeni. Zobaczcie, możemy sobie zejść tutaj do naszego nomada i tak dalej. Dużo, dużo lepsza opcja. Zobaczcie, mamy więcej miejsca, możemy coś tutaj sobie, nie wiem, naprawić go, zobaczyć, sprawdzić. No jesteśmy w miarę osłonięci od zombie. Okej, koniecznie w skakanie trzeba będzie punkty wrzucić, tak żebyśmy mogli poskakać, nie? Też. A, no i tu chciałem zrobić sobie też kraty w oknach, tak jak mieliśmy wtedy. I to są te kraty w oknach. A może tym razem je tak ustawię? Co nie? Bo one nas, wiecie, dają nam światło naturalne, plus widzimy, co się dzieje na zewnątrz. Plus dodatkowo, gdyby była jakaś tabaka, że będą jakieś zombie, te plujące, te policjanci czy tak dalej, to ten blok chroni przed tymi pluwocinami, mam nadzieję, nie? <laughs> Tak to niby miało działać. Także tak, słuchajcie, tutaj mamy, o, przy wejściu zaraz dziurkę do naszego nomada, żebyśmy nie musieli schodzić na dół. I tu możemy wszystko sobie wytapiać, wyrabiać i tak dalej. Dobrze, bardzo, bardzo fajnie. Realnie wydaje mi się, że misja jakby się powiodła sukcesem. Jesteśmy w miarę zabezpieczeni. Jedynie co, to mówię, poszedłbym, pokopał troszkę, <laughs> pozbierałbym trochę właśnie drewna, wiecie? Więc tym możemy się zająć. Zadanie już raczej nie będziemy robili w tej chwili. Możemy zobaczyć, co jest tutaj na tej farmie.
Czyli wiem, że 4000 drewna to nam wystarczyło tak na styk. Więc dobrze by było, że po prostu, no wiadomo, co biją, to stak drewna, nie? Realnie na tym ostatnim biomie zrobimy coś troszeczkę mocniejszego, jeśli chodzi o zabezpieczenie naszej bazy. I też trzeba będzie zrobić jakieś takie tutaj dookoła, właśnie takie okna jak tutaj, tylko że z lepszych materiałów, po to, żeby turetki naszego nomada mogły nam pomagać, tak? Bo w momencie, gdy są jakieś zombie, to te turetki do nich strzelają. Ja to rozumiem, że tak to działa i w tym momencie baza się sama jakby broni, nie? Także też trzeba to będzie rozkminić, jak to wygląda. Ale realnie jestem zadowolony, nie? Powiem wam szczerze, jestem zadowolony z tego tutaj, co mamy. Wydaje mi się, że to będzie chyba wszystko, no nie wiem, nie chciałbym przeciągać jakoś niepotrzebnie od tego odcinka. Wydaje mi się, że jestem happy z tego, co żeśmy tutaj osiągnęli, nie? Także, kochani, dzięki wobec tego za sprawdzenie. O nie, Arlena, próbuję zakończyć odcinek. Możesz mi nie przeszkadzać? Holender. Z tego miejsca chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim patronom tutaj na YouTube, jak i na moim kanale Twitch. Wasza lista właśnie się wyświetla tutaj na ekranie. Dzięki jeszcze raz za dodatkowe wsparcie. A jeżeli ty, drogi widzu, również chciałbyś mnie wesprzeć, możesz to zrobić, klikając przycisk wesprzyj na YouTube bądź subskrypcja na Twitchu. Jeżeli na przykład posiadasz Amazon Prime, możesz dać mi darmową subskrypcję, korzystając z opcji Prime Gaming, która już jest i tak wliczona w twój Amazon Prime. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję wszystkim patronom i wracamy do filmu. Także kochani, tak, wobec tego ja dziękuję wam. Aha, słuchajcie, możemy sobie rozlosować punkty jeszcze. To rozlosujmy sobie punkty delikatnie, w co my byśmy chcieli te punkty, bo wiecie jak jest, nie? Teraz tak, tu już mamy, słuchajcie, wszystko wrzucone tak jak chciałem wrzucić. Teoretycznie mógłbym wziąć tolerancję na ból, ale ja pojadę, słuchajcie, 2 punkty w lekarza w tym momencie. A może nie, może tylko jeden, wiecie. Weźmy sobie tego grabieżcę, 10% więcej żetonów księcia dostajemy. Musimy wymaksować atrybut intelekt. Pokażę wam dlaczego. Dlatego, że my jesteśmy już bardzo niedaleko. 29 poziom. Jeszcze troszkę i będziemy mogli robić kolejne rzeczy do naszego nomada, więc ja, słuchajcie, wobec tego musimy się ogarnąć, nie? Musimy się ogarnąć. Kurde, nastała noc. Dobrze, kochani, wobec tego ja dziękuję wam za ten odcinek. Jeżeli się podobał, to wiecie, co macie robić. Natomiast nowe osoby zapraszam do subskrypcji na YouTube i wszystkich was do followka na Twitchu. Pamiętajcie, że będą streamer weekendy, będziemy działać. Ja mam trochę kluczy już, które dostałem i będę miał pewnie tych kluczy jeszcze więcej. Na razie mam dwa i będziemy rozdawać, nie? Także tak, czat na live'ach jest tylko dla osób, które followują, ok? Więc polecam followka na Twitchu. Polecam oszlak. Polecam followka na Twitchu i polecam, kochani, wszystko polecam. Adam Małysz. Dobra. Poszło. Dobrze, kochani, wobec tego dziękuję i bajo jajo.